Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj 3 zdrapeczki, 3 za 10. Mamy Maxi Cash, jeszcze raz spróbuję, czy coś tu będzie, czy nie. Do tego ekstra linię. Na razie nie ma nic, numerem 23 Cash z 8, a krzyżówka XXL z numerem 6. Na razie mam dwa słowa w drugiej, jedno w trzeciej. 6 zostało, więc tak na pół babka wróżyła, można powiedzieć. <laughs> Dobra. Lecimy z tym koksem. Lecimy z tą zdrapeczką Maxi Casha. No, tam jeszcze nic z niej nie miałem. Szukam tej liczby, chociażby, albo plik. I drapiemy. Kurczę, byłem u lekarza od rana. Po drodze do Lotto. I co? I zakupiłem. Zimno jak diabli. Dzisiaj dni Gostynia, jeszcze kurczę Kinga występuje na scenie w tych kurde fatałaszkach na tańcach. Zmarznie mi znowu. Niedobrze. Kurczę, niedługo te dni Gostynia będą robić kurde w lutym. Kto to wymyślił, to nie wiem. 51, szukamy. 26, 43, 13, 34, 36, 5, 3, 5, 5. No i tak, proszę, jest 2, 2, 15 też nic nie ma. 14, 38, 58, 12. Jak tu nic nie będzie, to odpuszczam sobie tą zdrapkę. 29, 16, 4, 1, 5, 4, 2, 1, 4, 4. Dziękujemy za uwagę. Czyli zdrapka przerżnięta. Nie, no, może kiedyś jeszcze tam spróbuję, ale na pewno nie w najbliższym czasie. Dobra, lecimy z tym ekstra liniami. I mamy co?
I mamy popcornik, którego chyba nie ma. Tak mi się coś zdaje. No, się zaczyna. Wiatraczek. Nie wiem, czy wiatrak też jest, ale mi coś świta, że chyba też nie ma. No. To lecimy z pustakami. Kuchnia. Tak już tu ładnie szło i kości też nie ma. No nic nie ma. Cicho biegi. Chyba gdzieś tam mi migły, ale... A tu. Cicho biegi. I to na tyle. Sakwa. Kiki, dawno tu też nic w tych liniach się mi nie utworzyło. Takie zerówki cały czas. Tak biorę, mówię, no bo kiedyś fajnie się nie wygrywało. A teraz coś kiepsko. Podkowa. No. Biedronka jeszcze brakuje tak już długo i nie chce nic wlecieć z tej Biedrony. Jest ptasznik. Normalnie ptasznik jest, którego chyba tutaj nie ma ptasznika. No nie ma. I po ptasznikach. <laughs> Rower. Rower jest tu, ale rower. I mamy kraba. Już się stylizuje tu wszystko. Koronę królów. Korona. To jeszcze był. No. Będzie ta biedronka w końcu, czy nie? Fotel. Tego raczej nie ma. <clears throat> Księżyc jeszcze będzie. No właśnie teraz. I będą okulary. To już wszystko wyjaśnione.
Księżyc i okulary zaraz będą. I uwaga, wchodzimy w okulary albo w nic. No. Ha. Skąd my to znamy, panowie? To tu się wydarzyło nic. Czyli do widzenia. Jest ostatnia nadzieja w krzyżówce, że cokolwiek będzie. Mówię, ten tydzień jak już się kończy, bo jest cały czas na stratę. G. Zaczniemy nowy. Odwaga, pierwsze słowo. Czy tu mamy jakieś G? No tu mamy, ale to nic nam tu nie wnosi. Tak szybko było Ada i oko, ale też nic tu się już nie tworzy, widzę. G. Nadzieję zrobili. F. F. Tak szczerze mówiąc, to potrzebujemy J. Ale Jotki raczej już nie będzie. Z tego, co tu widzę. Ale drapiemy do końca. F tutaj nie ma wcale. F, dobra. T. Mamy aspekt T. T, T, T. Mhm. Zerkam na tą drugą zawsze, no ale nie chce się to trzecie ułożyć chociażby, żeby był jakiś zwrocik. No teraz tu L brakuje. R, P, J. Co to jest? Bo zaraz będę drapał J. T. Teoria spiskowa. Jeszcze 3. M. M. No tu jest też M, ale M, no nic nie ma. Czy będzie, kurczę, to trzecie słowo, czy nie? Ciekawe. Tak szybko było ładniej. N. Ach, tutaj mamy też drugie. Już jesteśmy na 2, 2. To już widzę, że tu nic z tego już nie będzie. N.
Ubyło? Było, tak myślałem, że ubyło. Dobra. Ale nic to nie dało. I co? N. No dobra. I ostatnia X. Dziękujemy za uwagę. <clears throat> X. Mamy miks skok i to jest na tyle. Dziękujemy. Numer 1 razy 1 znaczy się 10 zł w aspekcie, którego nie dali. I JT. Dziękuję. No, tak to też wygląda wszystko znowu. Czyli ten tydzień to jest naprawdę kiszka. Kiszka i 2 metry mułu. No ale co zrobić? Tamten tydzień na plusie, ten tydzień na minusie. I tak to wygląda. I tak toczymy tą banę. Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki. No i co? Podsumowanie: 30 wydane, 30 przegrane. No i co? Widzimy się jutro. Może z Basią drapniemy wieczorem. Zobaczę, jak to będzie wyglądać. No, trzymajcie się, do następnego. Cześć.